Siemaneczko, Adam Leszko, to Adam dziewięćdziesiąt jeden, Gormiti Maraton, dzisiaj sam sobie mini. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Nagrywam zakończenie. Widzowie, kolejna pszczółka Maja na dobranoc. Rybka ma podejrzane oko, mogę powiedzieć. Ma po prostu je wydłubane. Jak widzicie, to normalnie grafika to złudzenia optyczne. Ja chwilę poczekam, gdy rybka będzie spać, a ja już się z wami żegnam zaraz. To już było na wszystko, widzowie, pamiętaj zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa!